Witajcie, z tej strony Nomorfana. Dzisiaj witam Was, tak jak obiecałem, w meczu Polska Klasyczna jedenastka. Będzie bardzo ciężko, tutaj zobaczycie konfiguracja rozgrywki i sztuczna inteligencja. pięćdziesiąt i użytkownik pięćdziesiąt. Ostrzegam, meczyk przegram na stówę, bo to jest niemożliwe, żebym wygrał. Grałem sobie już z nimi na pięć minut zagram, to by się naprawdę, jak to wygram, to tutaj racę podpalam, nie wiem co porobię. Zaczynamy wielki mecz z takimi nazwiskami jak <clears throat> jak Beckenbauer, Zico, Boniek, ten napastnik ich, na F czy tam na ry, jakoś nazywał. Zaraz zobaczymy, tutaj mamy Polskę w podstawowej jedenastce. Na bramce stoi Artur Boruc, w obronie mamy czterech. W takiej defensywnej obronie dwóch, na ataku jeden, a na takiej o, Woller właśnie. Rivelino. Także będzie ciężko, jeżeli to wygram, będzie sukces. Zaczynamy: Sanchez, Zico, Woller. Patrzcie, co się dzieje, patrzcie, co się dzieje, patrzcie tylko na to, co się dzieje, patrzcie. Woller, o Boruc. Obroniłeś. Grałem z nimi dwa mecze, cztery zero jeden, drugi sześć jeden, także yy, powiem tak krótko, że z nimi jest tak trudno wygrać, jakby Polska miała w tym momencie, jak jest dyspozycjonowana, wygrać z Hiszpanią. W prawdziwym życiu. Oczywiście, bo w grze to jak pokonałem Kuba Kosecki, strzał z daleka Kuba Kosecki, niecelny. Pokonałem ich tutaj yy, w Fifie jeden do zera. I miałem na rezerwie Pele, ale dobra. Yy, Woller na Glika, Glik, Rivellino, Sanchez, Sanchez, patrzcie, jacy oni są szybcy, Sanchez, Sanchez, patrzcie czy, yy, właśnie, piszcie mi, czy nie chcielibyście takiego meczu, który będzie jajcarski, na przykład yy, siła strzałów na sto procent, jednej oczywiście, jak i z drugiej strony, z Błaszczykowski, Błaszczykowski zepsuta akcja, chociaż jeszcze Błaszczykowski gramy, Błaszczykowski, River, Boniek, Eugen, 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 Eugen miał problemy, ta fala z wyciągnięciem tej piłki, no, Polański, podobał mi się ten strzał twój. Mogło to zaskoczyć, chyba będę tak właśnie cisnął ich z daleka, bo to jest chyba jedna z najlepszych metod w tym momencie z tą z drużyną zdobycia tej bramki, bo trzeba takich z daleka nokautować, bo do bliżej się nie podejdzie. Łukasz, patrzcie, co się dzieje, Łukasz Piszczek. Patrzcie na to, jak to trafi, patrzcie, wrzutka tam, no i offside. No i gdyby nie ten offside, to kto wie, czy by tam nie dobił tego Łukasz, może Eugen. Nie wiem, trochę daleko wybija na Sancheza, ale Piszczek z nim powalczy. No i Piszczek jakoś górą stał się w tym starciu. Błaszczykowski. Zieliński, Zieliński, do Koseckiego, Kuba Kosecki, Kuba Kosecki, Kosecki, jeszcze wrzuć Kuba, ale jest, jest, gol, gol, Golissimo, golasso! Gol! Ale się cieszę, jeszcze bramka cudowna! Robert Lewandowski, Robert! Robert, żartowałem, Robert, ale jest jeden do zera. Piękne okoliczności tej bramki powstałe. Robert strzela bramkę, jak to jest na Facebooku taki profil, Robert Lewandowski. Zapraszam jego serdecznie, <laughs> Kosecki, gdyby nie offside byłoby dwa, gdyby nie offside byłoby dwa. Ich tak właśnie trzeba cisnąć, trzeba w prosty sposób z nimi grać, trzeba ich jakoś pokonać. To jest prawie niemożliwe, żeby ich pokonać, ale trzeba próbować jak się tylko da. Polański, bardzo dobrze, Polański, Lewandowski, dajesz Lewandowski, do Zielińskiego nie dojdzie, ale się nakręciłem tą bramką, bo wiem ile to jest im strzelić gola po tych dwóch meczach. Nawet nie wiecie, <clears throat> nawet nie wiecie co, co to jest strzelić im bramkę. Woller i to jest prawdopodobnie jeden do jednego, chyba że jakimś cudem się obronię. Woller, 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 super, nie ma bramki, ależ fart, ależ farta miałem. Ale farta miałem, <laughs> aha, jeszcze nie ma nawet różnego dla nich, aha, ha, ha, nie ma różnego i dobrze im tak. Lewandowski, Zieliński, Rivelo, no faul, w końcu jakiś odgwizdany. W tamtym meczu, w tamtych meczach co grałem nie było ani, ani jednego faulu na moją korzyść, wszystko było, że ja faulowałem. No i raz grałem w dziesiątkę i strzeliłem właśnie ich tą jedną bramkę, bo tam w dwunastym strzeliłem i dostałem później kartonik czerwony po faulu w polu karnym, obroniłem karnego i to było tyle. Woller, Woller Glik, Paulino Rivello, Błaszczykowski, no ładnie, ładnie Błaszczykowski. Kuba, ty się widzę rozkręcasz tutaj, na dobre. Fachetti, Hugo Sanchez. Yy, napiszcie, czy nie chcielibyście, yy, znaczy, czy, o, o, bo ja od tego to ode mnie nie zależy, ale czy odpowiadałoby wam takie coś, jak było kiedyś w FIFA, że na przykład było, yy, taki skład było Polska jeden i Polska dwa i była na przykład ta Polska stara z lat siedemdziesiątych, kiedy gromiła wszystkich i wiecie, i taka normalna. To było fajne, jak znowu, znowu dodaję na przykład Jens Miller w ataku na Niemczech, y, ojciec Thomasa Müllera, który w tym momencie gra obecnie w Bayernie Monachium, Hugo Sanchez, Hugo Sanchez, oni już nadbiegają do środka, Hugo Sanchez, Piszczek, Piszczek, dobrze, dobrze. To są te sytuacje, jak takie ratuje się sytuacje z tym zespołem, to trzeba się cieszyć, bo to jest klasyczna, z którą trzeba grać naprawdę, trudno się z nimi gra. Ha, to jest taki krótki meczyk, ha, podaje do Hugo Sancheza, Hugo Sanchez, Salomon, brawo! Salomon, brawo, naprawdę brawo za tą interwencję. Sach, Krychowiak jeszcze piękniej wybija na Bońka, Boniek Zbysiu, jest polski akcent w tym, w tej klasycznej. Yy, ha, Beckenbauer nabity, niemożliwe! Co się dzieje? Polacy przejmują inicjatywę z takim zespołem. Niemożliwe, po prostu niemożliwe. Powiem tyle, yy, naprawdę nie spodziewałem się, że tak będziemy grać, że tak będziemy ich tutaj forsować tempo, że oni będą tylko tyle, ale widzicie, jak oni grają, to jest zupełnie inna bajka niż te wszystkie jakieś Borussia czy coś. To grają, oni grają prosto, podaniami górą, którym nie wykończą.
Ale dobrze, Carlos, H, Zieliński, Zieliński, co ty robisz w obronie? Bronię się. Kuba Kosecki, Zieliński do Krychowiaka, Krychowiak. W tym momencie ja nie patrzę na to, czy ktoś jest z Legii, czy nie. Ja muszę się bronić. W tym meczu się muszę bronić. Boruc, pięknie, Boruc, kapitalnie ty grasz. Grasz piękne zawody w tym momencie. Rivelio. Zico. Zico. Zico do Wolera, Woler nie ma do jak zagrać, do kogo Woler, Boruc! Dobrze zrobiłem, że wysłem. Ja ryzykuję, że tak wychodzę, ale czasami się to jednak opłaca. Właśnie w tej sytuacji widziałem, że nie miał do kogo zagrać, to wyszłem. Yy, znaczy miał teoretycznie zagrać do Zico, ale nie zagrał. I dobrze. Dobrze, że wtedy tak zrobiłem, bo to mogło być jeden do zera, bo oni mają bardzo dobre i mocne uderzenia. Wy, ci, co nie grają, nie, wie, nie wiedzą, jak się z nimi trudno gra. Zbisiu Boniek. Alberto. Carlos. Albel, Alberto Carlos. Zico. A wiecie, co dla mnie powinno być? Jaki skład powinien być dla mnie? Taki skład typu na przykład, o nie, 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 nie! Sanchez, Hugo, Hugo Sanchez, wybij Piszczek, Piszczu daleko przed siebie, to jest koniec pierwszej połowy spotkania. No to jest koniec, który oceniam naprawdę dla Polaków i niemożliwe, co się stało, bo y, takie spotkania to wygrać, strzelić bramkę w ogóle. Kosecki tutaj pudłował, ale strzelić bramkę w ogóle y, takiemu zespołowi jak ta klasyczna, yy, przepraszam, yy, ta klasyczna, to jest naprawdę cud. A tutaj Lewan, Robert Lewandowski strzelił tę bramki, zobaczmy. No, <laughs> G Z, G Z Robert się udało. No i zaczynamy drugą połowę spotkania. O nie, nie, nie. Gero na nogach, ale y, taka firma Gero. Czy tam Umbro, nie wiem co to jest, nie rozpoznaję tych dwóch firm za bardzo. Kto to wchodzi? Rivera za Bońka. No nie wiem, czy to była dobra zmiana, ale uznajmy, że tak, że to była dobra zmiana. Zieliński. Zieliński, biała moc, Zieliński, Zieliński przepchany, Zieliński przepychany, Zieliński! Claudio Taffarel. Dobry bramkarz, nie znam, ale widzę, że dobry. Znaczy kiedyś o nim słyszałem. Jeszcze u nas usłyszycie. Sanchez, Zico. Właśnie to są te zagrania. Rivera to jest chyba jeden do zera. Rivera! Boruc, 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 Boruc. Och, zasługujesz w tym meczu na propsy i to duże. Zico. Zieliński. Kosecki. Naprawdę trudno jest wygrać z tym zespołem jaki, jakikolwiek mecz. Tego nie dziwcie się, że to będzie spotkanie ledwie co jakieś piętnastominutowe, ale trudno jest, naprawdę. Piekielnie trudno jest z nimi wygrać. Dlatego ja tak sobie na krótko strzeliłem, bo ustaliłem, że strzelę sobie bramkę i będę się bronił, ale Zico, zobaczcie, jak oni mają kontry. Woller, Zico, Zico, Woller, Błaszczykowski, oni mi się mylą, ci Zico i Woller. Lewandowski, czy to jest tak, to zobaczmy. Ach, Kosecki nie dojdzie do tej piłki. Carlos Alberto. Popełnia błąd! Oj, ależ blisko było po przyjęciu, po tym zagraniu bramkarza. Zapomniałem, jak się nazywa ten bramkarz, ale blisko było.
Boruc wybij daleko, chłopie, ty tak sobie nie żartuj ze mną. Lewandowski do Koseckiego, Kosecki, Beckenbauer szybszy. Rivellino. Teraz atakujmy, Kuba Kosecki. Kuba Kosecki jest prostopadła, no szła prostopadła piłka do... Och, no... Pana, no. O nie, ha, Boruc, Boruc, Boruc. Krychowiak, Kuba Kosecki. No, powiem wam, że teraz to ja atakuję i nie bronię się tak jak w tamtych spotkaniach. Odważnie grają Polacy, Błaszczykowski, on się potrafi przepchać, Błaszczykowski, yy, Hanetti, Błaszczykowski, teraz Błaszczykowski do Zielińskiego, prost na główkę, yy, Beckenbauera chyba, Zieliński, Krychowiak. Krychowiak, naprawdę ciężko będzie strzelić jakąkolwiek bramkę, Zieliński, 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 no nie, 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 Tresor, H. H, cały czas H, zagranie główką będzie do bramkarza, bramkarz łapie strzał Salomona, Artur Boruc niepewnie, jakby to tam ktoś stał i by to wpadło, to ja bym chyba to wyciął, nie wiem, zrobiłbym cokolwiek, aby to nie, uznało, nie zostało uznane jako strata bramki dla Polaków, odrobiłbym to, rzuciłbym się jakiś szyderczo w atak, nie wiem, ale to się nie stało. Nie trzeba mówić o tym, co było kiedyś, ważne, żeby gadać, co było teraz. H, Woller, H. Kuba Kosecki przy, był przy Wolerze, ale jest Glik, ładnie zagrał główką. I czy to jest ta akcja? Krychowiak, napędzają ją Polacy. Lewandowski, zagranie do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski, zagranie do Zielińskiego, Zieliński, do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski, skądś, Błaszczykowski, proszę, Błaszczykowski, błagam, teraz to wrzuć. Piszczu, Piszczu, genialny strzał, ale to miało być wrzutka, ale Piszczu wrzucił. siedemdziesiąta druga minuta spotkania, Polska, klasyczna jedenastka, to jest nadal jeden do zera dla Polaków po jakże emocjonującym spotkaniu. Ciśmy, ciśmy ich, przypominam, gram na zawodowcu z taką drużyną. Uwierzcie mi, jak ciężko jest zagrać na zawodowcu. Lewandowski, prostopadła piłka do Błaszczykowskiego, która nie znajduje yy, adresata, czyli Błaszczykowskiego, chyba jak się nie pomyliłem. Yy, Fachetti. Może teraz troszkę wyluzujmy, bo Sanchez. Bo, bo Sanchez, <laughs> Woller, o nie, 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 Rivello. Rivellino. Rivellino jest Piszczu, Piszczu, piękna gra Łukasza, Zieliński. Zieliński, Zieliński, prostopadła tutaj była do, yy, właśnie Lewandowski do Zielińskiego zagrywał, przepraszam, pomyliłem się. dwanaście minut do końca, a jakichś realnych to trzy minuty. trzy minuty jeszcze około gdzieś nadziei yy, tutaj klasycznej <clears throat> jedenastki na zdobycie bramki. Hugo Sanchez. Hugo Lloris mi się tylko kojarzy z takim bramkarzem. Glik, Glik, wybij, wybij Polański, Eugen Woller, Woller, Piszczuk, Piszczuk. <laughs> Słyszycie to podniecenie w moim głosu? Piszczek, Piszczek Lewandowski, no nie wiem, czy to coś da. Lewandowski, czy to jest ta akcja? Piszczu, Piszczu, Pyszczu, <laughs> Piszczek, Pyszczek. Już nie wiem, już nie wiem, co ja gadam, już mi się mylą te nazwiska, ale jak to wygram, to będzie naprawdę święto. Odetchnę z taką ulgą, jakiej jeszcze nie słyszeliście na moim kanale.
Z taką ulgą, jaką po prostu chyba nikt jeszcze nigdy nie odetchnął na YouTubie ani na świecie. Lewandowski, prostopadła piłka szła właśnie od yy, yy, Błaszczykowskiego do lewego, ale się nie udało. Krychowiak, no może teraz Zieliński, ja już tutaj gadam od rzeczy, można powiedzieć. Zieliński do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski, no tak blisko było, aby Błaszczykowski przejął tą piłkę, albo chociaż lewy zgrał do Błaszczykowskiego, byłoby niebezpiecznie. Błaszczykowski, ciśnij, ciśnij tam w niego Błaszczyk. Ach, lewy ciśnij tego w, w, zawodnika z klasycznej offside. Offside czy koniec? Offside. Ho, ho! Eric Cantona, nie, nie, nie. To są same legendy. Zawodnik Manchester United, który podbijał świat, który grał kapitalnie. Taffarel, wybij to, wybij, błagam, wybij na koniec. Wybij, proszę, koniec spotkania, koniec, koniec. Polska wygrywa z klasyczną jedenastką. Ludzie, co się dzieje? Nie wierzę w to. Polska wygrywa z klasyczną jedenastką w takich okolicznościach, jakich mi się jeszcze nie śniło. Polska jeden, klasyczna jedenastka zero. W szesnastej minucie Robert Lewandowski strzelcem bramki po kapitalnej asyście Koseckiego. Ależ mecz, ależ się, haha, mówię wam, to był mecz. Takich meczy nie ogląda się często. Ja tu prawie zasłabłem, ależ tutaj strzał Koseckiego, który nie znalazł celu. Lewandowski strzelcem bramki, która po prostu wydała nam wygraną. Dziękujemy ci, Lewandowski, zawodnikiem meczu Glik, nie dziwię się, w końcu ten człowiek jest zawodnikiem meczu. On tyle zrobił, chociaż Boruc powinien nim zostać. Widzimy, ma, nie to Boruc jest zawodnikiem meczu, ale pisze Kamil Glik, że ma najwięcej, ale Artur Boruc. Piłka meczowa oczywiście dla Boruca. Bramki Robert Lewandowski jedna, gole samobójcze nikt, asysty jak widzimy Kuba Kosecki jedna asysta. Strzały celne, <laughs> zobaczcie jakie statystyki strzałów. Tylko trzy strzały na bramkę, cztery, w tym trzy celne. Celne podania, no tutaj zdecydowanie przeważył chyba Polański, tak jest. Udane dryblingi, Robert Lewandowski wygrywa tutaj zdecydowanie. Udane dośrodkowania, jeden na jeden Kosecki, zero na dwa Piszczek. Udane odbiory. No tutaj przeważył, kto przeważył? Zieliński i obronie strzały Boruc sześć, dzięki któremu nie straciliśmy tyle goli, co straciliśmy. Dziękuję wam za uwagę, cieszcie się razem ze mną. Ja mówiłem ja, No More Fun. Dziękuję wam za oglądanie, za wytrwanie do samego końca. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Błagam, nie hejtujcie mnie za to, że był taki krótki meczyk. Ja wam dziękuję, żegnam.